Dzięki za ten komentarz, ale nie zgodzę się z nim całkowicie. Po pierwsze, no wiemy, że współcześnie teolodzy mówią nam o tym, że Ewangelia ma dwa zakończenia. To krótsze, które kończy się na ósmym wersecie szesnastego rozdziału i to dłuższe od dziewiątego wersetu aż do końca tego szesnastego rozdziału. Zdaje się, że ojcowie Kościoła też mieli świadomość, że funkcjonowały dwie Ewangelie Marka z dłuższym i z krótszym zakończeniem. Mamy ojców Kościoła z drugiego wieku, którzy powołują się na to dłuższe zakończenie w swoich pismach, cytując je i odnosząc się do niego, więc wiemy, że jeżeli zostało rzeczywiście dodane to dłuższe zakończenie, to ta dodana treść była dodana bardzo szybko. Nie dodano ją wieki później, ale może kilkadziesiąt lat później, a może i nawet szybciej. Dokładnie tego nie wiemy. Wiemy o tym, że najstarsze, jakie posiadamy manuskrypty zawierające Ewangelię Marka, nie posiadają tego dłuższego zakończenia. Z drugiej strony zdecydowana większość manuskryptów, jaką posiadamy Ewangelii Marka, zawiera to drugie zakończenie, więc ten temat nie do końca jest łatwy. Co jest pewne, to to, że wczesny Kościół wiedział o tym drugim zakończeniu i w momencie, kiedy Nowy Testament się klaryzował, w momencie, kiedy Nowy Testament zaczął funkcjonować, kiedy był rozpoznawany przez Kościół, no to Kościół uznał to drugie zakończenie za natchnione Słowo Boże i obowiązujące Słowo Boże. Stąd to stwierdzenie, że to drugie zakończenie nie, jest nieprawdziwe, no nie jest prawdziwe. Być może ewangelista Marek rzeczywiście nie napisał tego dłuższ, dłuższego zakończenia. Być może zostało ono dodane. Nie zmienia to faktu, że dalej jest to natchnione Słowo Boże, które nas jako chrześcijan obowiązuje, które nas dotyczy. Wiemy, że ten dodany fragment nie jest sprzeczny z całą resztą Pisma Świętego, nie jest sprzeczny z innymi Ewangeliami, nie dodaje nic nowego, ani nic nie zmienia w treści i przesłaniu Ewangelii. Nie traci on, czy cała Ewangelia Marka nie traci na niczym pod tym względem. Więc nawet jeżeli ten fragment jest dodany, to dalej to jest natchnione Słowo Boże, dalej jest dla nas wskazówką, jak powinniśmy funkcjonować. Dalej jest to wezwanie do tego, żeby głosić Ewangelię wszelkiemu stworzeniu. Jak zwykle zostawcie serduszko, polubcie, zasubskrybujcie. No i do zobaczenia.